Ello, z tej strony Pawello! Dzisiaj nagrywamy Brawl Stars, czyli grę, która już dawno wyszła z mody i próbuję ją ożywić. Dużo gier. No nie, to jest już druga gra na moim kanale, którą próbuję ożywić. Pierwszą było oczywiście Dipio. Yy, tylko przez chwilkę grałem. Znaczy przez chwilkę. Yy, można powiedzieć, że tak z jeden dzień. Yy, I yy, odblokowałem tutaj Shelly, Nitę, Colta, Poco. Yy, I odblokowałem również do Poco naklejkę. Taką wkurzoną. Więc no. Yy. No i jeszcze odblokowałem tutaj starcie i zadymę. Nie chcę zadymy, chcę starcie. Grałem na razie solo. I dawno nie grałem w tą grę, więc zobaczę, jak się w nią gra. Mówię, tylko na chwilę grałem po pierwsze, a po drugie grałem, znaczy testowałem to z dwa tygodnie temu jakieś, może nawet więcej. Więc dobra, zaczynamy.
Time for trouble.
Dobra. Okej. Okay. Druga skrzyneczka. Staram się nagrywać, yy, chociaż jestem przeziębiony i to wszystko dla was. Ale głupi ten drugi Colt. Typie. No i po co żeś to używał? Walczy z jakimś tym, El Primo. Siema, El Primo. O kurde, on się... O kurde, o kurde, nie. Dobra, wygrana. Tym numerem jeden. Tak się kiedyś grało.
Watch out, here I come.
I odblokowałem Bula. Bula odblokowałem. Ból. Siemano.
Don't mess with the bull.
Yy, w sklepie jest jakaś nowość.
Okej, nieważne. Yy, no i co mamy? Tego byczka.
Bulldozer!
No dobra. Yy, a, i jeśli chodzi o kartę zadymiarskich, to na razie tylko tyle rzeczy odblokowałem. No. Co to za nowa postać? Co to jest? Jakaś Ewe. To jest jakiś robal.
Aren't they lovely?
Dobra, nieważne. Trochę mnie nie było w tym Brawl Starsie. A właśnie, skoro mnie trochę nie było, to chcę zobaczyć, jakie doszły postacie. Ta Ewe. Ta Ew.
Primitive life form. <laughs> Pathetic.
No to jakaś mucha. Nie wiem, co to jest. Kieł. Trochę jak kiełek.
Wanna fight the Fang?
No dobra. Wygląda jak... Nie wiem, czemu on właśnie wywalił popcorn? To, to był popcorn? Nie wiem, nieważne. To jest ten kasjer z kina, tak. <laughs> Lola.
And glamour.
O, to jakaś... Co to jest? To jest pół wąż, pół wilk jakiś. Dobra. To jest jakaś hybryda węża i wilka. Jakaś... Nie lubię jej, bo jest cała makijażowana.
I'm so manky!
Aż! Mm, jak on dochodził, to ja już nie grałem w Brawl Starsa. Wtedy. I to jest zamek sprzątający śmieci, tak. Yy, Buzz. Do Buzza jeszcze doszedłem. Do update'u z Buzzem. Jeszcze tam dochodziłem. Więc jeszcze go tam znam. Meg.
Tech support two point zero.
Czemu to coś wielkiego wygląda jak ten, ten. Yy, no. Yy, on wygląda jak Surge.
Power surge!
Patrzcie, to jest Surge, a to jest to, ten gigant dziwny. Ona wygląda troszkę jak Jessie. To jest pół Jessie, pół Surge. Yy, kogo tu jeszcze mamy? Nowego? Grom.
I am teaching, but you are not learning.
Dobra. On ma Kirby'ego na plecach. Wkurzony Kirby. Griff.
Money, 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 money!
Do niego chyba nie doszedłem. Znaczy pamiętam, jak jeszcze niby było, że o, niby zaraz do, dojdzie, nie? Ale jakoś tak się wtedy znudziłem Brawl Starsem i do, dopiero jak wyszedłem, to też chyba wtedy ten.
Ooh, five percent discount on selected items.
Chwilą w ogóle, on przed chwilą gadał money, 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 czy tam coś tego typu. Yy, I co? I to są wszystkie według mnie nowe postacie. Według was, może jak już gracie w Brawl Starsa prawie codziennie, jak ja kiedyś, jakieś dwa lata temu, to no. Yy. No i co? Grajmy.
W weekend y, będę grał y, z Łukaszem, z Łukim będę, z Lukim będę grał w Brawla.
Watch out.
Y, I właśnie mnie goni Rosa.
Prime time, baby.
Nienawidzę Rosy. Nienawidzę tych takich krótkozasięgowców, bo one są... Nie wiem do czego. Goni mnie Colt. Odczep się ode mnie. No, nie, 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 proszę, uciekajcie.
Check out my headshot.
Jakaś Lena. Lena. Dobra, żyję.
Prime time, baby.
Wywinąłem się z siedmioma Power Cube'ami. A tego El Primo zaatakowałem, bo on mi ukradł tego Power Cube'a.
Not the face.
<coughs> Drapie mnie w gardle. Z kim mam przyjemność walczyć?
Number one.
Myślimy jakąś emotkę.
Time for trouble.
O, z tym, tym głupim Coltem, co mnie prześladował. Nara.
Too pretty for pain.
I co odblokowałem? pięćdziesiąt złotych. <coughs> Przepraszam, staram się nie kaszleć. No, ale tak jak już mówiłem na początku, jestem chory i... No... No. No tak jak już mówiłem, yy, będę grał z Lukim w Brawl Starsa yy, w weekend. Dzisiaj widziałem nawet, jak tam grał z i tym, z Ignacho.
Brawn and beauty.
Też taki mój znajomy. Nigdy, nigdy się razem na odcinku nie pokazaliśmy. Ponieważ nigdy nie było czasu. Yy, pewnie ci, którzy go znają, pewnie oglądali pewnie wszystkie jego odcinki i tam był taki odcinek, gdzie Ignacho był na y, tym, na uro, urodzinach Lukiego.
Too easy.
Yy, I ten. I zaraz umrę.
I want my mommy.
Dobra, nieważne. Yy, I tam właśnie też był Ignacho. Yy, też, i też byłem. Tylko że oni zaczęli nagrywać jak już...
Time for trouble.
<coughs> Przepraszam. I zacząłem nagrywać z...
<coughs> Czekajcie. Zróbmy lekkie cięcie. No halo, halo, jestem już. No, to tak jak już mówiłem, to oni tam, tam nagrywali, że oni tam są razem, nie? Na tych urodzinach. Yy, I ten. I ja też byłem na tych urodzinach, ale oni zaczęli nagrywać. Dopiero jak ja już sobie poszedłem z tych urodzin. To było takie troszkę smutne. Smuteczek. No, więc no możecie go kojarzyć, ale na pewno nie ze mną, tylko z Lukim. No, więc pozdrawiam ich. I nasz Gang Pant, czyli yy, kana- yy, czyli kanał mój, jak i Łukasza, jak i Ignasia.
Brawn and
Czyli Luki, Ignacho i Pawello skład. Tak. Yy. Mamy jeszcze yy, oczywiście innych tutaj, mamy jeszcze innych koleżków w naszym składzie youtuberów. Yy, na przykład yy, też nigdy nie nagrywa, yy, znaczy on z nami nagrywał, yy, może nie będziecie kojarzyć, może będziecie kojarzyć kogoś takiego bardziej popularniejszego, taką bardziej popularną osobę, yy, Pokrywę, Pokrywa Games. Yy, gościu yy, ogólnie yy, nawet fajny typ. Yy, to jakby Łukasz się z nim, po, Luki się z nim poznał i jakby no.
time for trouble.
Yy, no, się z nim poznał i no i co? I ja zawsze zapominam, nie? Yy, więc może w tym czasie zagrajmy sobie. A ja w tym czasie pomyślę. Więc chwila ciszy.
Watch out, here I come.
No, yy,
Showtime.
ta chwila ciszy to była jakaś jedna czy dwie sekundy. No i tam Pokrywa tam zagadał do Lukiego. I tam się potem spotkaliśmy wszyscy na Discordzie. Yy, I yy, pozdrawiam kogoś, kto jeszcze yy, nie nagrywał z nami. Ma mało filmików. Yy, jest mało popularny, jest najmniej popularny. Pozdrawiam Mileoxa. Yy, fajny typ, pozdrawiam. Znamy się tam z Lukim i z Ignacho się z nim znamy.
Więc pozdrawiam go. Wpadnijcie na jego kanał, zaskoczyć go. Może go zasubskrybujcie. Napiszcie na, na jakimś z jego filmików, że wy jesteście od Pawello. Na pewno się ucieszy. A no, no ucieszy się, jak zostawicie ogólnie suba, bo no ma mało subów.
Sorry, noob.
Więc naprawdę, po pozdrawiam Mileoxa. Y, że wam y, zrobię link w opisie do jego kanału. Choć wątpię. Albo podam wam nazwę kanału. Jakaś Shelly chce się ze mną teamować. Dobra. <coughs> Nie, znowu mnie kaszel napada. Ona mnie troluje, ja to wiem. Ja wiem, że ona chce się ze mną steamować. Ale ona mnie troluje. Ja to wiem. No i co, gdzie ona zniknęła? Halo? Babo! Kurczę, no. Było wiadomo, nie? Było wiadomo. Przecież to nie mogło być tak, że no, y, ona mi się poświęci, bo ja mam mniej power cube'ów. Nie! Nie, to są ludzie z Brawl Starsa.
Too pretty for pain.
Nigdy nie zapomnę tego smutku, który mnie zawsze dopadał. Dobra, to może sobie weźmy zadymę. Colt na zadymie też jest w sumie O P. O nie, teraz mi jeszcze smarkanie się napadło.
Time for trouble. Cheater!
Yy.
I'm too good.
Colt jest ogólnie O P prawie na wszystko, ponieważ... Nie! El Primo, nie zrobisz tego! Uciekaj! Dobra. No Colt! Co z tobą nie tak, typie? No chyba czekał, aż ja wyjdę. No nie, no, nie, nie, proszę! Nie! No. To jestem jak się wkurzę.
Too pretty for pain.
Wszyscy, zna... Wszyscy znają mój charakter.
I co, babo? Głupia baba.
This is too easy.
Spadaj. Nie! Nie miałem co zrobić. To już jest głupie, że bo oni się na tej zadymie tylko chcą atakować. Jak do nich podejdziesz, to oni się zamieniają w dzikiego bulldoga i cię zaczynają atakować. Nieważne, co im zrobisz. Ale pieski są słodkie. Może są takie dzikie bulldogi. Albo to są te kotki. Znaczy, nie, że ja jakby nienawidzę kotów, ale z kotami mam złą przeszłość.
Brawn and
Z kotami mam bardzo złą przeszłość, bo mm, moja babcia miała, znaczy moja babcia, moja ciocia raczej miała takiego kotecka, w miarę słodkiego kotecka.
yes.
Yy, I ten kotecek yy, bardzo był niegrzeczny ten kotecek i wszystkich gryzł. I moją siostrę czasami podrapał. A jeszcze kiedyś też miałem kotecka yy, i kotecek yy, no on był bardzo niegrzeczny ten kotecek. Nie wiem, i jakoś tak kotków teraz nie lubię. Bo kotki są dla mnie teraz najgorsze. Dobra, gram w parze. <coughs> Bo na zadymie nie umiem grać. Może jak będziemy grać z Lukim, to może wyjdzie.
Wow, that sucks. Feel the power.
W duo będę grał na yy, Poco. Un Poco laka, ukitki kulaka. Bo Poco jest na duo zadymie. Czy na duo zadymie? No na duo starciu. Z tym champion.
Like whatever.
Dziękuję. O kurde, no tak. Środek będzie najgorszy.
Musical mayhem.
Nie mogłem się powstrzymać. Przepraszam cię, mój... Za zaraz, zaraz go wspomnę. Tylko muszę sobie... Tylko muszę wiedzieć, jak on ma na imię. Jak on się nazywa. Już wam powiem. Koko! Przepraszam cię, Koko, że zabrałem twojego Power Cube'a, ale nie mogłem się powstrzymać. Nie jesteś... Pewnie jesteś z zagranicy i pewnie nie znasz mojego kanału na YouTubie. No ale powiem ci tylko tyle. Jakbyś znał, to ci powiem tylko tyle. Przepraszam cię. Bardzo cię przepraszam. Dobra. Teraz już ci wybaczę i zostawię ci chociaż ten jeden Power Cube. Szybciej! Przychodź! Dobra!
Like whatever.
Łe, to jest łatwizna. Z kim my jeszcze? Dobra, mam, mam obawy do bania się. O, drugi Poko!
Like whatever.
O kurde, to już nie jest takie fajne. Dobra! Wygrana. Panowie. Ja być na pierwszym miejscu i zebrać dziewięć pucharków i właśnie o tym śpiewam. Un poco loco tiki tiki toko.
Feel the power of music.
No. Nie wiem, co mam dalej robić w tym odcinku. Oczekujmy może na... Oczekujmy na tego. Na kolejny odcinek, który będzie w weekend. Tak. Nie myliście się. W weekend. Czy ja właśnie powiedziałam, że się nie myliście? Sorry. Ale no dobra, nieważne. Dlatego papatki.